Ten człowiek, którego nie możesz wyrzucić z myśli. On jest tam, pochłonięty twoją nieobecnością. Nie przez dni, każdej nocy. Kiedy próbujesz zasnąć, on ożywia twoje wspomnienia. I to nie jest tylko coś z telenoweli, to surowa rzeczywistość. Mówił że twoje oddalenie będzie tylko kolejną fazą, że wszystko wróci do normy. Wierzyła, że czas wyleczy wszystko, ale czas tylko pogorszył sytuację. Nieobecność stała się czymś, co go dławi w ciemności. Kiedy śpisz, on rozwija pościel, myśląc, jak było łatwiej, kiedy tam byłaś, eś. Bezsenność stała się jego wierną towarzyszką. Wiesz o tym, bo poczułaś zmianę. Te subtelne wiadomości, których teraz nie ma, były pierwszą wskazówką. One ustały, ale sygnały nie. Zauważyłaś wahanie, kiedy mówiła o przyszłości. To nie brak miłości, to strach przed byciem niewystarczającym, przed niespełnieniem oczekiwań. Ta osoba, która postanowiła się oddalić, wyobrażała sobie, że tak będzie łatwiej. Powiedział że musi skoncentrować się na pracy, na sobie, ale tylko próbuje uciec przed pustką, którą po sobie pozostawiłaś eś. Ona tego po prostu nie przyznaje. Przegląda twoje zdjęcia w telefonie, głównie między 2 a 3 nad ranem. Myśli, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, któreś z nich przyniesie mu upragnioną pociechę. Ale nie przynosi. Nic nie przynosi. Wiesz o tym, bo wierzysz lub nie, czujesz, kiedy ona myśli o tobie. To to przeczucie, które próbujesz zignorować, ale uparcie się pojawia. Oto brutalna prawda. Ona cię kocha, ale nie wie, jak poradzić sobie z intensywnością tego uczucia. Porównywał cię z każdym, kogo poznał od waszego oddalenia. Nikt nie dorównuje. Wszyscy to bladze próby zastąpienia cię. On to ukrywa. Udaje, że wszystko jest w porządku, ale jednocześnie unika miejsc, które przypominają was oboje. Tymczasem ty tam jesteś. Czekasz, aż ona zrozumie, co straciła. Szczerze, masz własne problemy, ale prawda jest taka, że on jest na tobie skoncentrowany. Na tobie. I wyczuwasz to za każdym razem, kiedy serce przyspiesza bez wyraźnego powodu. To tak, jakby jego obecność była z tobą, nawet kiedy jest daleko. Napisał do ciebie wiadomości. Wiele. Wiadomości, które nigdy nie trafiły na twój telefon, bo zawsze je usuwał przed wysłaniem. Co on najbardziej nienawidzi, to jak, hej, jak się masz? Wydaje się żałosne po tym całym czasie. Dlatego unieważnia każdą starannie napisaną linię, która nigdy nie ożyła. Nie wyobrażasz sobie tego. On tkwi w cyklu żalu. Budzi się, udaje, że wszystko jest w porządku, ale wszystko rozpada się, kiedy wraca do domu, a cisza zaczyna krzyczeć. Wyobrażał sobie, że przyjdzie do ciebie, zapuka do twoich drzwi. Ale prawda jest taka, że wstyd i strach przed odkryciem, że posunęłaś się naprzód, paraliżują go.
Bojaźń przed odrzuceniem przez kogoś, kogo jeszcze nie zapomniał. Tymczasem analizujesz, czekając na jakąś zmianę. Są dni, kiedy myślisz o pójściu naprzód, ale niepewność cię powstrzymuje. A on, po drugiej stronie, bez odwagi, by zrobić pierwszy krok. Dumny więzień własnej niepewności. I już to wiedziałaś, zawsze wiedziałaś, ale rzeczywistość jest twarda i nie jesteś gotowa, aby zmierzyć się z tym, co ta prawda oznacza dla oboje. A on, wciąż w milczeniu, wyglądając zza absencji, którą stworzyła twoja nieobecność. A ty tutaj, czytając tę wiadomość, potwierdzając to, co twoje serce już krzyczało. Czas nieubłagany nadal ucieka. I wiesz o tym. I w pewien sposób on też o tym wie. I wy, tkwiąc w tym samym cyklu nadziei i lęku, bez ruchu w brutalnej grze na planszy, nie spodziewał się, że naprawdę odejdziesz. Zbagatelizował siłę tego, co znaczyłaś w jego życiu. Teraz leży tam na łóżku, wpatrując się w sufit, rozwijając myśli, których nie może wyłączyć. Każdej nocy cisza przejmuje władzę i czuje się duszony przez nieobecność, którą sam sprowokował. Podczas gdy ty żyjesz swoim życiem, jak zawsze, on jest uwięziony w niekończącym się cyklu żalu i zamieszania. Myślisz, że on cię nie docenia, że ruszył dalej bez wahania. Ale oto brutalna prawda, on nie ruszył. Po prostu tego nie przyznaje. Ta osoba zawsze mówiła, że potrzebuje przestrzeni. Kłamstwo. Nie powiedział ci, że tak naprawdę przestrzeń go przeraża. Pustki, którą zostawiłeś, nie potrafi wypełnić. Podczas gdy ty kontynuujesz swoją rutynę, on próbuje przekonać się, że wszystko jest w porządku, że podjął właściwą decyzję. Jednak wszystkie próby zmiany tematu, ruszenia dalej, zderzają się z tobą. Próbuje. Wychodzi z przyjaciółmi, udaje uśmiechy, nawet flirtuje z ideą nowych znajomości. Ale nigdy nie idzie to dalej. To pozostają tylko idee. Nic nigdy się nie realizuje, ponieważ żadna nowa przygoda nie potrafi zagłuszyć hałasu, jaki pozostawia twoje wspomnienie. Ogląda twoje zdjęcia częściej niż chciałby przyznać. Sięga po telefon późno w nocy, przegląda twój timeline, czyta ponownie wiadomości, które wymienialiście. Wbrew temu, co próbuje pokazać, nadal jest zakotwiczony w tym, co z tobą przeżył. Wielokrotnie próbował mówić, ale nigdy nie zdobył się na odwagę, bo zawsze, gdy próbuje, strach przed odrzuceniem go paraliżuje. Wyobraża sobie, że za swoje cześć otrzyma śmiertelną ciszę. I wiesz o tym, ponieważ sam czułeś, że tamte chwile nie były tylko przypadkowe. Czułeś ciężar, gdy wahał się otworzyć, gdy jego oczy mówiły coś, czego jego usta nie mogły wyrazić. Nie wyobrażasz sobie tego. On jest bardziej uwięziony w idei tego, co mogło być, niż ty. Podczas gdy ty żyjesz swoim życiem, bez jego wiadomości, bez wyjaśnień, twoje wątpliwości utrwalają się.
Ale już wiesz prawdę. Tęskni za tobą w sposób, którego nie potrafi wyrazić słowami. Jego duma jest silna, ale nie na tyle silna, by powstrzymać to, co twoja obecność dla niego znaczyła. Naga prawda jest taka, że wie, że popełnił błąd. Wie, że powinien był walczyć wcześniej, ucieczki. Ale teraz jest sparaliżowany, zakładnik własnej dumie oraz miażdżącej niepewności, że może wyjść na wrażliwego. A ty jesteś znacznie bliżej, niż on sobie wyobraża. By podążać własną drogą bez patrzenia wstecz. Podczas gdy on się ukrywa, ty zrozumiałaś, że nie warto czekać na kogoś, kto się nie rusza. Czujesz upływający czas, ale w przeciwieństwie do niego nie masz czasu do stracenia. W głębi serca boi się odkryć, że już odeszłaś, że znalazłaś kogoś, kto nie ukrywa się w swoich własnych lękach, kogoś, kto potrafi powiedzieć „zostań”. To właśnie ta możliwość go dręczy każdej nocy. Myśl, że mógł stracić na zawsze jedyną osobę, która naprawdę zrobiła różnicę. Między jedną nocą a drugą, między bezsenną nocą a kolejną, marzy o tym, co powiedziałby, gdyby miał odwagę. Ale między snem a rzeczywistością on pozostaje nieruchomy. Nie wie, jakich słów użyć, by cię sprowadzić z powrotem, i każdej nocy brutalna prawda spada na niego. Jak ciężar, którego nie potrafi podzielić. Stracił cię i tylko on za to jest winny. Ty z kolei zasługujesz na kogoś, kto wybierze mieć cię blisko, bez wahania. Kogoś, kto zamiast gubić się w swoich niepewnościach, odnajdzie się w pragnieniu, by zbudować coś realnego z tobą. I wiedziałaś to już, podążasz swoją drogą, wiedząc, że prawda ma moc wyzwalania, nawet gdy jest gorzka. Podczas gdy on zanurza się w wątpliwościach, pewność jest jasna. Zrobiłaś już wszystko, co mogłaś, a życie toczy się dalej. Osoba, którą nie możesz wyrzucić z głowy, jest całkowicie pochłonięta twoją nieobecnością. Nie sądził, że brak ten będzie tak dotkliwy. Myślał, że będzie to przejściowe. Cóż, zlekceważył to. Teraz otacza go, jakby był w nieskończonej nocy. Okłamuje siebie, mówiąc sobie i innym, że wszystko jest w porządku, że życie toczy się dalej, ale każdej nocy, bez wyjątku, sięga po telefon. Trzecia rano, kiedy próbuje wyłączyć myśli i sen, nie. Wem, otwórz ten album ze zdjęciami. Ten sam album, na który obiecałeś już nie patrzeć. Emocjonalna prokrastynacja, ale tam jest on. W tej samej bliznie co zawsze. Zdjęcia twoje, uchwycenie chwil, które on udaje, że zapomniał i tylko patrzy, nigdy nie wysyła wiadomości. Zauważyłeś to, prawda? Te niespodziewane dreszcze w ciągu dnia, jakby ktoś o tobie mówił. To był on, zagubiony w myślach, próbujący zrozumieć, jak pozwolili, by sprawy zaszły tak daleko. To nie są twoje ułudy.
Czułeś jego obecność, nawet gdy powinien być daleko. Powiedział, że potrzebuje czasu i przestrzeni, ale naga prawda jest taka, że potrzebował odwagi. I tej odwagi dotąd jeszcze nie znalazł. Dotknąłeś go w sposób bezprecedensowy. Zburzyłeś wszystkie jego bariery. Odczytałeś jego wzrok, gdy wszyscy widzieli tylko powierzchowność. Nie był na to gotowy, nikt nigdy nie był tak blisko prawdziwego jego. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba nie śpi, myśląc o wszystkim, co mogłaby zrobić inaczej. On próbuje się rozpraszać, zatapia się w pracy, wychodzi na drinki z innymi, ale z każdą wymuszoną śmiechą, z każdym łykiem, pustka tylko się pogłębia. Bo w głębi duszy wie, że żadna z tych osób nie jest nawet blisko tego, co mieliście. Więc wraca do domu, a rzeczywistość jest gorsza niż jakikolwiek kac. On wyobrażał sobie ciebie w swojej przyszłości, rozumiesz? Ten sam facet, który powiedział, że nie chce zobowiązań. On widzi ciebie rano w kuchni, zapach kawy dominujący w powietrzu, zaproszenia na obiad z rodziną, które nigdy się nie zdarzyły. I nic z tym nie robi, strach go paraliżuje, strach, że zobaczyłabyś to, co ukrywa, że nie jest tym pewnym siebie facetem, którym próbuje być. I to go przeraża. Czekasz na minimalne działanie. Nadal zerka na telefon, czekając, aż to imię pojawi się na ekranie. Znasz to uczucie motylków w brzuchu, gdy telefon wibruje? Czekasz na niego. Czekasz na to, jak się masz, które nigdy nie przychodzi. A czas mija jak cichy złodziej, kradnąc szanse, które nie wrócą. On z drugiej strony nadal porównuje kobiety, które poznaje z tobą. Żadna nie ma twojego sposobu patrzenia na świat. Żadna nie potrafi zrozumieć ciszy tak jak ty. To pętla wspomnień i żalu. Jego życie jest fasadą. Wychodzi, pracuje, udaje. Ale momenty, które mają znaczenie, te prawdziwe, wciąż należą do ciebie. Powtarza twoje słowa w myślach jak mantrę, próbując znaleźć odpowiedź. Ale nie tylko odpowiedź jest mu potrzebna, to ty jesteś mu potrzebna. Prawda jest brutalna i prosta. On cię kocha, tylko że duma i strach przed odrzuceniem go trzymają. Boi się, że poszłaś już dalej, znajdziesz kogoś, kto będzie wszystkim, czym on nie miał odwagi być. Wie, że takie głębokie połączenia nie zdarzają się dwa razy, a mimo to jest sparaliżowany strachem przed popełnieniem kolejnego błędu. Tymczasem ty próbujesz żyć bez niego, być może z kimś innym, a być może po prostu szukając samej siebie daleko od tego bałaganu. Czasami leżysz, patrząc w sufit, myśląc, czy on też o tobie myśli. A on wie, że czas się kończy, że każda minuta bezczynności to kolejna strata. W ciszy modli się, by jeszcze istniał czas, żebyś jeszcze trzymała dla niego miejsce w swoim sercu. Ale on pozostaje nieruchomy, obserwując swoje życie z daleka, pragnąc być odważnym, ale strasznie nawiedzony możliwością utraty cię na zawsze. Mógłby zmienić wszystko jednym słowem, działaniem, ale emocjonalny paraliż mówi głośniej. Nie myślał, że tak to będzie.
Ale twoja nieobecność wbiła się w niego jak cierń, którego nie może wyrwać. Teraz jest pochłonięty przez noce, kiedy cisza staje się ogromną przestrzenią, w której twoje wspomnienie bez przerwy odbija się echem. Każdej nocy, bez wyjątku, odczuwa twoją brak. I wiesz o tym, nawet jeśli on nigdy ci tego nie powie. Ten facet, który udaje, że wszystko jest w porządku, w rzeczywistości spędza godziny, przetwarzając każde słowo, które wymieniliście. Stara się zająć umysł. Sprawy błahe, nowe hobby tu, happy hour tam, ale to tylko tania maska normalności. Bo w nocy, gdy odwaga go nie powstrzymuje, sięga po telefon, otwiera swoje zdjęcia i paraliżuje się tam, nie mając odwagi nacisnąć wyślij. Ta wiadomość, którą zawsze kasuje przed wysłaniem. Tyle razy już się zastanawiałeś, czy on nadal o tobie myśli. Teraz wiesz, on nie tylko myśli, on tym żyje. W ciągu dnia zakłada zbroję niezwyciężonego faceta, ale w nocy jest tylko kimś, kto się boi. Boi się, że zepsuł wszystko, boi się, że poszłaś naprzód, boi się, że na jego miejscu jest teraz ktoś inny, obok ciebie. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni. Czysta falacja. Potrzebował odwagi. Odwagi, by stawić czoła temu, co czuje. Do ciebie i przyznać, że jesteś punktem wyjścia i dojścia jego najlepszych momentów, nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna. A ty, nawet nieświadomie, połączyłeś się z tymi uczuciami. Budziłeś się nocą, zastanawiając się, dlaczego tak bardzo boli. Ty, który nieraz patrzyłeś na telefon i myślałeś, żeby wysłać tylko cześć, ale nigdy tego nie zrobiłeś? To uczucie, że ktoś w jego myślach wołało twoje imię, tak, było prawdziwe. On porównuje cię do osób, które przewijają się przez jego życie. Koleżanka z łatwym śmiechem? Ona nie. Ma twojej głębi. Sympatyczna nieznajoma w barze? Nie ma twojego uroku, ale nigdy ci tego nie mówi, bo duma to zły doradca. Mówi sobie, że musi skoncentrować się na innych rzeczach, więc rzuca się w wir pracy, siłowni, wśród przyjaciół, ale w każdej przerwie, w każdym oddechu, to ty wracasz do jego myśli, a ty masz tę intuicję. Zauważyłeś w waszych rozmowach, jak był inny, gdy chodziło o ciebie. To nie była tylko chemia, to sposób, w jaki rozbrajał się, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I to przerażenie teraz go cofa. W międzyczasie ty nadal żyjesz swoim życiem. Czas minął i nawet jeśli wiesz, że on myśli o tobie, czy to coś zmieni? Czekasz, ale już nie jesteś pewny, na co właściwie. Czy na wiadomość, która może nigdy nie nadejść, czy na spokój, który może istnieje tylko daleko od niego. A ty już to wiedziałeś, bo w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że ta osoba musiała zmierzyć się ze swoimi demonami, zanim zasłuży na miejsce w twoim świecie. Wyobraża sobie przeżywanie momentów, które mieliście razem. Spotkać cię przypadkiem na ulicy, jakby los był łaskawy lub nawet zapukać do twoich drzwi bez ostrzeżenia. Ale wszystko to jest wyobraźnią, ponieważ nadal jest sparaliżowany strachem przed odrzuceniem.
Napisał już te klisze wiadomości, których nigdy nie wysłał, bo przepraszam wydaje się za mało po tak długim milczeniu, a zwykłe cześć wydaje się głupie w obliczu historii, którą mieliście. Brutalna prawda jest taka, że czuję, że bez ciebie nic nie jest wystarczająco rzeczywiste. On zauważa, że śmiech jest bardziej pusty, noce bardziej samotne, a dni bardziej szare. Czasem myśli, jakby to było, gdyby zrobił następny krok, gdyby odłożył dumę na bok i po prostu wyznał, że czuje brak, z którym nie umie sobie poradzić. A tam jesteś ty, z całą brutalną jasnością kogoś, kto wie, że miłość to czasownik tak łatwy do odmiany, jak trudno jest przezwyciężyć strach. Ty idziesz dalej, bo to jest to, co ci pozostało robić, ale zawsze z tym kątem duszy, który pozostaje w zawieszeniu, czekając, aż w końcu zrozumie, że to jego wybór, by stracić. I ty już to wiedziałeś.